No, to właśnie już powiedziałem.
Nieraz hossa?
A nieraz bessa.
Na szefostwie?
<laughs> Na szefostwie. Ale nie, tutaj hossa, hossa, można polegać, można, można.
Można? Polegać. Dziękujemy. No i, i również dlatego to robimy. Bardzo dziękujemy za, że nasi pracownicy nam ufają, a dzisiaj bardzo ważny pracownik, kluczowy, szef naszej kuchni.
Ale wejścia nie zrobiłeś, no.
Ale chciałem powiedzieć, że nie zapominajmy oczywiście o naszym wejściu, o naszym przywitaniu się w kolejnym gastronomiczno... gastronomicznym show Gastro Freaks!
Tak jest. Dzisiaj wstęp taki emocjonalny, troszeczkę budujący atmosferę i e, tą e, poczucie e, spełnienia e, naszego, czyli szefostwa.
Właśnie sobie...
Ale dzisiaj mamy specjalnego gościa, Dariusz G., Dariusz Gibas.
Gilotyna.
Dariusz Gilotyna Gibas.
G. Tak.
Człowiek, który ukradł księżyc. Trzeci z braci.
Darek jest naszym szefem kuchni restauracji Port trzynaście i Larosa oraz odpowiedzialny za nasz projekt w Dubaju, o którym wspomnieliśmy w poprzednim odcinku. To właśnie Darek będzie budował naszą wiz- wizytówkę kraju. To nie jest za duże słowo, bo będzie tak naprawdę odpowiedzialny za wszystkie smaki, za całe menu na polskiej restauracji, bydgoskiej restauracji na Expo w Dubaju. Będziemy do tego tematu bardzo dużo wracać i będziemy się łączyć z Darkiem, jak już będzie tam na miejscu. Będzie relacjonował, czy akurat, czy akurat była Britney Spears, czy Pierce Brosnan u niego w restauracji.
No to Darek, dlaczego kuchnia?
Dokładnie. Czy Krystyna?
Opowiedz, dlaczego kuchnia i dlaczego gotowanie.
E, bo nie koszykówka.
Właśnie.
Bo to, to, jest, to jest to, co mamy też wspólnego z Mateuszem.
Znamy się jeszcze z lat właśnie szkolnych.
Tak, znamy się z, z trochę tam z lat szkolnych, e, ale no co wam mogę powiedzieć? No bo trzeba wybrać między pasją a, a drugą pasją. E, zawsze gotowanie było jakby jakimś takim, nie wiem, wyznacznikiem mojego zainteresowania. Miałem do wyboru tak naprawdę trzy możliwości, bo mogłem iść do liceum, mogłem iść yy, jako poligraf, fototechnik bardziej, bo to mnie też kręciło, fotografia. O, to jest to, co mnie kręci. To mnie kręci też.
Dlatego zaraz porobimy dużo zdjęć.
Tak jest. No i tak naprawdę pierwszym wyborem był ten gastronomik. Nieszczęsny bądź szczęsny. No ale miło, miło wspominam czas szkoły, całego technikum. No i tak naprawdę zaraz szybkie przejście i, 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 no i wejście tak naprawdę w życie takie codzienne, czyli praca rzetelna, sumienna, czasochłonna, cierpliwość, push yourself, to jest bardzo ważne.
To jest właśnie wa- ważne. No i zdobywanie tego doświadczenia, nie? Które tak naprawdę jest bardzo ważne teraz w, w tym takim życiu codziennym kucharza, w ogóle to zdobywanie tych wszystkich skillsów.
Dokładnie, bo C V masz bogate, to nie jest tak, że tam tak czasami się patrzy właśnie a propos Wojtka Szczęsnego czy innych polskich piłkarzy, że tam Concordia Knurów, Piotrkowianin Paczków. Ty, przeszłość w restauracji, w jakich...
Powiedz o swojej drodze właśnie. W jaki...
Droga...
To nie był gastronomiczny Piotrkowianin Paczków.
Może nie, ale
Ani Charlie Nakło.
co, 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 co tak naprawdę do tego się tutaj przyczyniło?
Ale opowiedz po prostu, gdzie, gdzie gotowałeś.
Dobra, no chyba, chyba tak na, naprawdę na takim największym szczytem marzeń zawsze, zawsze to miałem, miałem, tak, miałem takiego wspólnego przyjaciela, pozdrawiam ogólnie go, Sebuś. Yy, zawsze chcieliśmy wspólnie...
Bardzo fajne, szlachetne polskie imię.
Tak, <laughs> tak, Sebuś.
I wszystkich Sebastianów chcielibyśmy pozdrowić.
Chcieliśmy po prostu pracować zawsze w jakiejś restauracji, wiecie, młodzi ludzie zawsze są ambitni, oni są, to jest tak jak z fryzjerem. On myśli, że jak, nie wiem, będzie, że jak ukończy szkołę, on będzie po Mediolanach jeździć, coś, będzie ścinać, nie wiem, jakieś głowy yy, gwiazd, a tu nagle jest, wiesz, uderzenie, nie? I tu są siwe głowy, balejarze, trwałe.
No.
I tak samo w kuchni, ta, ta monotonia nieraz chodzi. I zawsze było moim marzeniem spędzić jakiś czas w jakiejś gwiazdkowej restauracji. Zawsze sobie też mówiłem o Gordon, zawsze mówiłem Heston, Fat Duck, takie rzeczy. Yy, no i co? No i przyszedł pewien czas i się udało. Po prostu spędziłem czas, można powiedzieć, że w najlepszej, w jednej z najlepszych restauracji na świecie, The Fat Duck, Heston Blumenthal, trzy gwiazdki Michelin. W tym samym czasie można powiedzieć, że też poznałem e, strukturę pracy e, u Arona Mollisa w The Hen and Flowers, to jest jedyny pub dwugwiazdkowy w Anglii, e, gdzie też mogłem sobie zjeść, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, poznać strukturę kuchni, poznać ludzi tam. No i tak naprawdę odcięcie może od Bydgoszczy, które też było bardzo ważne dla mnie, i przeprowadzka do Gdańska, no bo tam już tak naprawdę moim największym mentorem i to tak naprawdę dzięki temu samemu Fat Duckowi, bo to pracowałem z w restauracji Prolog, restaurant z Wojciechem Korfel, który był byłym zastępcą Modesta Amaro, właśnie zastępcą Hestona Blumenthala w Fat Duck. I my skompletowaliśmy w Gdańsku bardzo fajną ekipę ludzi. Menadżerka Ewa Woronowska z restauracji Noma i właśnie też z restauracji jako menadżer Fat Duck. I skupisko kucharzy, którzy, którzy naprawdę zapierdzielali dzień i noc, żeby po prostu yy, móc, nie wiem, przekazać te doznania smakowe, estetyczne na, na talerzach, a jednocześnie też no, uczyć się, uczyć się yy, czegoś nowego i co najważniejsze, tu zaznaczam, przekazywać wiedzę dalej młodszym pokoleniom. To jest bardzo ważne, bo to nie jest, bo stale, nie chom, tak, nie chomikować dla siebie, tylko dzielić się tym, ale dzielić się też z głową, dla tych, którzy chcą.
Nie chomikować dla siebie.
To jest najważniejsze.
Ja tu tylko dodam dla y, ludzi spoza gastronomii, że gwiazdki Michelina to są jakby największe wyróżnienia dla restauracji. Przykładowo w Polsce w tej chwili są, były trzy, ale jedna się chyba zamknęła. Są dwie restauracje z gwiazdkami Michelin. To jest...
Jest to restauracja Senses Sandra Camastry, jest to restauracja, ym, oczywiście teraz Senses wstrzymała tą działalność, ale wróci oczywiście.
Tak. Tak, tak.
Jest restauracja Modesta Amaro y, Atelier oraz, oraz Boatier tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden właśnie y, Przemysława Klimy w Krakowie.
Czyli znana z Top Chefa.
Więc to są takie teraz perełki nasze tutaj.
A Darek jest jednym z niewielu w Polsce, myślę, że to na palcach jednej ręki z kucharzy, którzy pracowali w trzygwiazdkowej restauracji, czyli w Fat Ducku, która kilkukrotnie była wybrana jako najlepsza restauracja na świecie. To jest no, po prostu szczyt szczytów. W Polsce nie mamy jeszcze trzech gwiazd, trzech gwiazdek i pewnie to jest jakaś tam melodia w, w przyszłości.
Jasne.
A, a Darek mimo młodego wieku już ma takie doświadczenie i też jest na tyle świrem, że pasuje do naszego e, nienormalnego <laughs> zespołu. Bardzo fajnie się tu e, wpisał e, i buduje ten nasz koncept e, i cały czas, cały czas rozwija.
Pchamy to, pchamy, pchamy ten wózek, pchamy ten wózek. Teraz w czasach pandemii to w ogóle jedność.
Tak. E, dokładnie. Dzięki temu między innymi jeszcze przetrwaliśmy, że nie, roz, nie kładziemy się na ziemię i płaczemy, tylko razem z zespołem walczymy. A Darek też wspomniał kilka tych postaci, właśnie jak system pracy Gordon Ramsay, wielu ludzi zna, też z telewizji, taki gastrocelebryta, ale też świetny kucharz, czy właśnie Heston Blumenthal, czyli no powiedzmy no, no gwiazda światowego, światowego formatu, gdzie no Darek właśnie nau-, nauczył się tych systemów i wprowadza to też, też u nas.
Momentem.
Wiem, że to jest proces i chcemy między innymi właśnie w, w, w Dubaju to, to też pokazać.
No, a powiedz, co chciałbyś osiągnąć na naszym bydgoskim podwórku?
Oj, dużo.
<laughs>
Dużo, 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 naprawdę dużo. Dużo bym chciał z, tutaj z, osiągnąć, ale tak naprawdę praca na kuchni to jest praca sekcyjna, a sekcje wymagają osób i tego poświęcenia do, do pracy. Ja mogę być tutaj Gordonem Ramsayem, ja mogę być tutaj Hestonem, ja tu mogę być innym znanym szefem kuchni, yy, nie obliżając to nikomu, ale yy, gdy nie zbudujemy jakiegoś zespołu, tak naprawdę nie będziemy wszyscy grać do jednej bramki, to tak naprawdę mm, te umiejętności no,
Właśnie fajną rzecz poruszasz, bo jako szef kuchni to nie tylko rzemiosło i robienie postępów jakby cały czas stricte poprawiając umiejętności, ale jednak żeby dojść do jakby być szefem odpowiedzialnym za dużą grupę ludzi w niełatwej branży, bo to nie jest, to jest raczej praca, w której nie ma miękkiej gry, to jednak trzeba mieć taki silny ten kręgosłup moralny i chyba jakieś też wrodzone możliwości przywódcze. Czy myślisz, że jednak można się tego również z doświadczeniem nauczyć? Czy to trzeba po prostu mieć? Czy może, może być tak, że super kucharz nigdy nie będzie dobrym headem, czy szefem, czy egzekutywem, czy kimkolwiek?
Wy już mnie trochę znacie, widzowie mnie jeszcze nie znają, ale ogólnie typem jestem choleryka. I, i tak naprawdę mm, też był taki okres w moim życiu, kiedy tak naprawdę yy, już chciałem zmienić tą branżę. Teraz tak naprawdę jest ciężko, bo teraz mamy okres pandemii, to trwa bardzo długo i, i, i to się udziela w ogóle i pracownikom, i, i, i pracodawcom, i na wszystkie inne też branże, to, to, to jest taka piramida, że tak powiem, taki klocek domina, jeden pniesz i, i leci, ale ogólnie chyba pewność siebie jest bardzo ważna. Jak to kiedyś tam ktoś powiedział, że jak się ktoś chwyci za rękę, to mówi, że nie jest two-, to nie jest twoja ręka i to jest chyba też trochę racji w tym ogólnie, ale, ale trzeba być pewnym siebie na pewno, żeby być szefem kuchni. Trzeba na pewno móc motywować ten zespół do pracy, żeby nie okazywać swoich słabości nigdy, bo nawet kiedy w, w obojętnie którym momencie ktoś zobaczy jakąś słabość, to te morały zespołu jednak spadają. I tak naprawdę tutaj chyba chodzi o to, żeby jednak pokazać yy, w ogóle młodym tym kucharzom, tym adeptom, bo tak naprawdę ta gastronomia teraz to tak naprawdę jest pchnięta mocno i to naprawdę jest zajawka na to, bo wystarczy zwrócić uwagę na jakieś programy telewizyjne, czy nawet sam ten kanał, który teraz powstał, elegancki i odcinki będą co tydzień, więc zapraszam. Yy,
Darek, dzisiaj jeszcze będziesz przed kamerą gotował dla nas, także zapraszamy Was na gotowanie z Dariuszem. Możecie to zrobić we własnych czterech kątach. Także zapraszamy Was na dalszą część programu i do zobaczenia przy koktajlu.